Dzwoń po Matisza, potrzebujesz lawetę.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
To miał być zwykły wyjazd na nagrywki.
Hej, witam was serdecznie w moim blogasku. Dzisiaj będę upierdalała samochód.
Taki, który nie masz i cię nie stać.
Miał.
Jedziemy nagrywać, a po drodze zajedziemy na jedzenie.
To jest... To jest hasło na dziś. Hasło na dziś.
Ca.
Wracaj tam, cofa, ja pierdolę.
Stój, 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 kurwa, stój, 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 stój. Jest kurwa.
Myślałem, że sobie kurwa wylecę. Byłem pewny, że sobie przelecę i tu sobie kurwa polecę tą. Ja pierdolę. Na chu...
Sprawa wygląda następująco. Jest druga w nocy. Kermit ma dosłownie urwane koło i wisi na podwoziu. Stoimy przy ruchliwej drodze, gdzie w każdej chwili mogą pojawić się niebiescy. Mijają kolejne minuty, a wszystkie telefony do znajomych laweciarzy milczą. Ale w tym momencie po raz kolejny objawia się mój złoty czepek, bo po pół godziny obok nas przejeżdżają chłopaki E trzydzieści sześć, którzy właśnie wracali z miasta. I powiedzieli, że ich znajomy, który też z nimi był, ma lawetę na podwórku, tylko musi po nią pojechać. Z tym, że to było na tyle daleko, że Kermit wisiał kolejne czterdzieści minut, więc to, że żadne służby się tym nie zainteresowały, albo że ktoś po nie po prostu nie zadzwonił, było naprawdę imponujące. Gdy przyjechał wybawca z lawetą i sprzętem, zaczęła się naprawdę długa operacja ściągania zielonego z krawola, a potem z urwanym kołem załadunek na lawetę.
Uff, udało się, po jakimś godzinie kombinowania. Kermit jest na lawecie. Ciężko komentować mi to obecnie, no bo Tutaj zniszczenia są jakie są. Mogło być o wiele, wiele gorzej. Na szczęście totalnym przypadkiem wracała ekipa ze zlotu Wicked. O, żeż ty! Pełna profeska, szanuję.
Wiele osób zadaje sobie pewnie teraz pytanie: Adam, jak ty zdołałeś to w ogóle odjebać? Pierwsza i najważniejsza informacja. Plan na tę sekwencję zakrętów był zupełnie inny, bo jeszcze gdy ostatnio tutaj byłem, ta trasa była zamknięta, a droga szła tędy. I to nie było nawet skrzyżowanie, tylko trasa bez możliwości skrętu. Więc szybka modyfikacja planu i decydujemy się na wylot w tę stronę, bo jest o wiele łatwiej zrobić to bezpiecznie. Parę osób na czatach, kontakt radiowy i jazda. To było pierwsze podejście. Żadnych testów. Po tylu latach w biznesie taka jazda nie różni się wiele od zwyczajnej. Nie gdy masz tyle marginesu na błąd. Tu zaczyna się robić ciekawie, bo wylot na prostą klasycznie chciałem skończyć manji, czyli przekładkami lewo-prawo na prostej. Niestety, dokładnie w tym momencie, gdy wciskam pedał do końca, widzę wyłaniającą się zatoczkę autobusową. I szybka myśl, genialnie! Mogę poszerzyć manji, dzięki czemu będzie dynamiczniej, większe kąty równa się lepiej. Z tym, że mając przed sobą auto nagrywające, nie widziałem i nie miałem pojęcia, że jak nigdzie w okolicy zatoczka ta jest oddzielona od drogi wysoką wysepką.
Po prostu celowałem tędy.
No pojechałeś na pewniaka, no.
No i tak to było. Pierwsze podejście plus niesprawdzenie trasy skończyło się w najgorszy możliwy sposób. Czy aby na pewno? To był mniej więcej rok po tym, jak Kermit został wyleczony ze wszystkich chorób wieku dziecięcego po czteroletniej przebudowie. I nie miałem zamiaru znowu tracić czasu i pieniędzy, żeby ten zielony śmieć zamiast jeździć stał u kolejnych speców. Dlatego od razu jak zabrali go tą lawetą z ulicy, to pojechał prosto do mojego znajomego z łbem na karku, któremu powiedziałem: zmień tylko wahacz i półoś. Nastaw to jakkolwiek, żeby jechało w miarę prosto i na razie wyjebane w całą resztę. No i jak mu powiedziałem, tak zrobił. A reszta jest historią.
Witam, moi mili państwo. Przed wami mój poczciwy Kermit, czyli B M W E trzydzieści V osiem, które będzie naprawiane. Zaliczyłem Kermitem niemałego gonga.
Wynikiem tego gonga niestety jest tu pęknięta szpachla, ponieważ odtąd dupsko i z drugiej strony tak samo idzie spaw, więc generalnie buda Kermita ma już pewne przejścia za sobą. Koło było właściwie złamane do środka, zawias, który oberwał, czyli belka.
To jest niezmienione od momentu crashu, jedyne co zostało zmienione to wahacz.
Możecie się zastanawiać, ale Adam, czemu odjebałeś taką popelinę? Czemu nie zrobiłeś od razu tego jak należy? Powiem wam tak, zawieszenie z tyłu całe się ruszyło. Mocowania, buda odrobinę też. Gdybym chciał zrobić to tak jak należy, musiałbym wydać wiele pieniędzy, stracić wiele czasu, żeby auto znowu jeździło jak poprzednio. Dlatego wstrzymałem się z tym. Wiele z tych wideo, które już widzieliście z Kermitem, było nagrywane po tym gongu, więc no nie było tragedii z jeżdżeniem bokiem. No ale gdyby to miało być takie autko, wiecie, cieszące, że jest super stanie i super generalnie jest modelem, to musiałbym na nowo odbudować tył. I dokładnie to się teraz dzieje, tylko jest tu mały game changer, bo wsadzam tu zawieszenie z E osiemdziesiąt siedem. Jedyneczki, która ma zawieszenie dokładnie jak E dziewięćdziesiąt, czyli trzy regulowane wahacze i dwa dolne podtrzymujące, dzięki czemu będę mógł sobie na pewno odpowiednio to wszystko wyregulować po tym gongu.
Na pewno, na pewno.
Oczywiście cała podłoga tylna prawdopodobnie będzie wycinana i to właśnie jedziemy zrobić do Lublina, do ekipy Old Wagon Garage, którzy po prostu robią niesamowite rzeczy. Spójrzcie na to. Właściciel zakładu blacharskiego Old Wagon Garage, czyli Dąbski, jest mocno znany z tego, że wziął sobie na warsztat klasyczne B M W serii pięć E dwadzieścia osiem, pociął je i przerobił na kombi, które nigdy nie istniało. I zrobił to tak dobrze, że aż ludzie zaczęli się do niego sapać.
Wiele osób w ogóle było w szoku, że takiego pięknego klasyka pomalowałem w płomienie, jak ja mogłem to zrobić. No, kolejna część osób to w ogóle chciała mnie zajebać za to, że chcę driftować tym autem. Nie wiem, jak to skomentować. No, sam włożyłem w nie tyle pracy, no to więc mój wybór, no.
Generalnie chłop to wirtuoza metalu. Wie, jak robić rzeczy równo i ma dobre poczucie smaku. Więc poza tym, że naprawimy, a raczej zupgrade'ujemy zawias na bardziej rozwojowy, to Kermit jedzie do niego przede wszystkim na wywalenie tych laminatowych poszerzeń i stworzenie jedynego w swoim rodzaju bodykitu z metalu. Pompując przy tym całą linię E trzydzieści jak balon i dorzucając do tego ładne metalowe nadkola. Coś, co chciałem zrobić od zawsze, ale nie znałem odpowiedniej osoby, która mogłaby to dla mnie zrobić.
Do teraz.
Kurde mi.
O nie!
Na tej belce zajebanej zawiózł.
A few moments later.
Dlatego zawijasa tutaj.
Ta, no za to mocowanie, wiesz, B. I wjeżdżamy.
Kurwa.
No, no, no. Widziałeś w ogóle filmik crashu?
Widziałem, no, widziałem, widziałem.
Widziałeś. No to to jest niezmienione od momentu crashu. Jedyne co zostało zmienione to wahacz, żeby jakkolwiek dało się jeździć. No i co? No i całość się na pewno przesunęła, bo po prostu dałem dystans na to koło za tobą.
Hmm? Tutaj jest się próg rozjechał na pół.
Ja ci nie, ja ci inaczej powiem. Zioma, który składał mi kiedyś Kermita, bo on już kiedyś był łapany za progi, żeby go wyprostować. I on mi tu zrobił prowizoryczne, ładne progi, bo były takie złapane.
Wiem. Nałożył po prostu poszycie na krzywy próg.
Tak. Tak.
Czaję.
Zgodziłem się na to po prostu, nie?
Mhm.
Mogę ci powiedzieć, że był u mnie ten ziomek mierzyć go. I tak, te otwory do tych otworów tutaj
To tu przód mamy równo, do tych dziur na pewno jest równo.
i przekątna do tych otworów tutaj.
No ale tak to buda tutaj, do tych przekątnych to jest równa, no ale to, to w życiu nie będzie tu równe, nie? Jakby tu przekątne sprawdził, no to to nie będzie równe.
No wiadomo.
Fajnie, że tutaj to w miarę jakoś tam wygląda, bo ja mam taki plan wstępnie wypierdolić to wszystko mniej więcej do tego momentu, nie?
A co? Aha.
Zastanawiam się, czy nie powinniśmy zacząć od wstawienia progów. Gdybyśmy sobie wypuścili tutaj już zdrowy próg wewnętrzny i zaczęli od tego, nawet nie mówię, żeby od razu, wiesz, poszycia wstawiać przed wstawieniem belki, tej całej konstrukcji, której, którą tutaj zrobimy, tylko bardziej mi chodzi po prostu o to, żebyśmy sobie zrobili zdrowy samochód w tym miejscu. Ja ogólnie zawsze, wiesz, mam taką zasadę, że jak zaczynam, powiedzmy, robić samochód, no to chcę, żeby wszystkie miejsca konstrukcyjne były na początku okej, no nie?
No.
Tak samo tutaj, no, ten próg wewnętrzny, no, jest chujowy.
Słuchaj, zrobimy jak uważasz, że będzie dobrze. Ale nie przeraża się temat generalnie, tak?
Nie, nie, nie.
A skądże?
Jakbym to miał na przykład odbudować, czaisz, że byłoby to w takim stanie i tu mówisz, chcę mieć zajebistą E trzydzieści, bo to kupeta i w ogóle, wiesz, ciężko znaleźć, to bym sobie pomyślał, ale że wypieprzamy to wszystko i mocujemy wszystko na nowo, podłogi to jest jakaś tam moja wizja i tak dalej, albo nasza wizja nawet bym powiedział, no to nie przeraża mnie to, no do zrobienia wszystko jest, to nie.
No. No. Mhm.
Na tym etapie kończymy oględziny, bo tak naprawdę przyjechaliśmy tu na świątecznego śledzika. A tylko przy okazji zabraliśmy Kermita ze sobą, co jak co rok łączy się też z moimi urodzinami.
I teraz fun fact. Mimo że Kermit tu został, a my wróciliśmy do Wawy, to w międzyczasie odezwali się do mnie po raz kolejny chłopaki z Mięty, u których Kermit gościł już na dwóch klipach
Bo ja lecę niczym drift car, robię tylko szkr pa, słyszę tylko pisk, jakbym na scenie dziś grał. Ona szuka byczka, co lata po uliczkach.
i chcieli, żebym go im użyczył jeszcze do sesji na okładkę płyty. Więc znowu długa do Lublina, z powrotem do Warszawy, a po paru dniach wycieczka na sesję w studiu. Co przyznam, jest pięknym zakończeniem tej odmiany Kermita. Chłopaki robili naprawdę duże oczy, jak tłumaczyłem im, że prosto z tej sesji Kermit jedzie na cięcie całego dupska. I tak dokładnie się stało.
The next day.
Mateo, wariacie, weź nam powiedz, co będziemy dzisiaj robić w ogóle.
Rozbieramy Kermita.
Szefie, jest problem techniczny.
Co tam się dzieje?
No patrz, tu jest tylko jedno miejsce, gdzie można złapać zbiornik, a tu nie ma alternatywy i nie ma jak Wiesz?
Go pociągnąć, a tak to bujamy go w boki.
Cholera jasna.
A few moments later.
No!
I od razu paliwko wiadomo gdzie.
<laughs>
<laughs> O kurwa. Fabryka!
Profesjonalna ocena sytuacji, proszę.
No, do wyjebania.
O tak.
Mmm.
Mmm, mmm.
Wszystko co najlepsze.
O tak, ruda. Jak w masełko. O tak. Ale ładne. Czy to nie jest satysfakcjonujące?
<laughs> Kurwa.
<laughs>
Nie wiem. <laughs>
Loads of finesse.
Chłop się śmieje, a to jego samochód.
No słuchaj, jest w dobrych rękach, to <laughs> pocieszające.
O, czyli on był kiedyś czarny, tak?
No tak, czarna kupejka. trzy dwa pięć stary, z winu.
Wow. O kurwa.
No.
To robimy na klasyka.
Jednak. No ta, jakie piękne paseczki, no chłopie.
Ty, ona pękła. Czujesz klimat?
Nie pamiętasz, jak wygląda belka?
Ale ten samochód jest pęknięty jak rama do roweru.
Ej, bo tutaj to jest szpachla, a po szpachlą jeszcze coś. Co to jest?
To wygląda, jakby to była szpachla z aluminium. Czyli taka szpachla, którą się daje po prostu na początek jako taką szpachlę, powiedzmy, konstrukcyjną. Ale nie wiem, czy to tak jest, bo...
Okej.
Ale raczej tak jest. Trochę gorzej to wygląda niż myślałem. Szczerze powiem, że tą ćwiartkę to by się opłacało przespawać jakoś tak, żeby to było trochę ładniejsze i mniej takie.
Tutaj mamy tyle szpachli.
No ile?
Kurwa, nie pokazuję.
Poza skalą. Przespawać czy dosztukować?
Ja bym wolał ją tak przespawać, nie? Bo jakbyśmy ją sobie przespawali, to potem byśmy fajnie ją mogli pociąć i równomiernie rozszerzyć, ale to też jeszcze, wiesz, wszystko... Kurwa, te wszystkie linie, to jest wszystko pojebane. Wyjęlibyśmy szyby, jebnęlibyśmy gdzieś to na słupku, byśmy wjebali całe poszycie, no nie?
Okay, let's go.
Dobra.
Pamiętajcie, że nadal możecie wspomóc odbudowę Kermita, kupując nasz pakiet tych dwóch plakatów. Jeden to wielkoformatowe zdjęcie, które zrobiłem, gdy był w topowej formie, a drugi to jebitna, ręcznie rysowana grafika przez artystę Car Splash Arta z kultową siódemką, która jest synonimem Strzelecki Garage, zaraz obok zielonego E trzydzieści. Klikalny link zostawiam w opisie filmu.
Moi drodzy, melduję się znowu na miejscówce Old Wagon Garage, gdzie działamy dalej przy Kermicie. Minęło mniej więcej trzy cztery miesiące, od kiedy ostatnio był on męczony. Były małe komplikacje po drodze, ale działamy. Plan na dzisiaj to wstawić nowe tylne zawieszenie, żeby Kermit siadł na nim i się wytoczył.
Przez ten czas, gdy mnie tu nie było, na odległość załatwiłem całą tylną belkę zawieszenia do E osiemdziesiąt siedem, a Dąbski do tego pospawał konstrukcję nośną, co będziemy dziś w całości wrzucać na auto.
Dzień dobry, witam. O, ty mi powiedz, ty, ty to sam zrobiłeś?
No.
No to gratulacje. Ja się zastanawiałem, czy tego gościa od rurek tu specjalnie sprowadzałeś?
Wiesz co, był, był u mnie, trochę mi podpowiedział.
czy...
Miałem zrobić samą tą konstrukcję, już usztywnić to po prostu blachą potem jeszcze jak będzie wstawione.
No.
Ale on mi podpowiedział, że lepiej dać to i jeszcze krzyża na środek, nie?
Okej.
No i tutaj jeszcze mam taki plan, żeby wyciąć z lasera takie trójkąty.
Zajebiście. Dobra, jak tam nie zardzewiał zielony przez ten czas?
Pewnie zardzewiał.
Nie wygląda najgorzej. Myślałem, że będzie gorzej, szczerze powiedziawszy.
No i plan jest taki, żeby po prostu przednie mocowania tej belki zamocować w ten sam sposób, co jest to zamocowane.
Mhm.
No i potem po prostu dorobimy do tylnych mocowań od kielichów jakiś odkos. No i tak naprawdę, wiesz, do wtedy już będziemy w domu, bo wstawienie tej belki to jest taka, że tak powiem...
Kamień milowy?
No, taka najgorsza rzecz, która tutaj jest dla mnie, bo wiesz, no ja jednak się tymi konstrukcjami rurowymi tak średnio zajmuję. Raczej wcale, ale tutaj wiesz, tutaj jest taki motyw, że blacharka połączona z konstrukcjami rurowymi, bo jednak wiesz, trzeba zrobić konstrukcję rurową, ale trzeba też to wstawić blacharsko, tak żeby było zgodnie, wiesz, z przekątnymi, żeby ten samochód prosto jeździł, nie?
No tak.
Mówiąc po ludzku, Dąbski robi taką konstrukcję tylko mi, bo go o to wybłagałem. Ale na co dzień należy się do niego zgłaszać z tematami czysto blacharskimi.
No co ogólnie wycinamy wszystko, co jest tutaj, tak?
Wytniemy na razie tylko miejsce tam, gdzie mniej więcej będzie tabelka i będziemy sobie podcinać, żeby nie stracić tak jakby sztywności auta na tych elementach, które tutaj mamy, bo tak musielibyśmy wspawywać jakieś rozpórki i tak dalej.
Okej.
A my sobie tak będziemy się posiłkować po prostu tym wszystkim i zobaczymy, gdzie to w ogóle wypadnie, no nie?
Mhm. Czyli ty chcesz całościowo zjechać tym w dół, tak?
No, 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 no. Ale wiesz, póki mamy jeszcze te dwa miejsca, to se ujebiemy tutaj, żeby potem nie trzymać tego w rękach.
Ja w ogóle jeszcze na szybko opowiem o zjebaniu tego auta, bo to mocowanie belki jest w takim stanie od z rok co najmniej. I dlatego nie robiłem nim wiele kilometrów, bo mogą się wszyscy domyśleć, że tu zbieżność nie była, nie było jej. Także fajnie, że auto nie zostawiało czterech śladów, a może zostawiało, nie wiadomo. Kolejne zjebanie jakie było, to to, że to są grube półosie do trzy dwa pięć i, co jest rarytasem. I to jest taki rarytas, że nie ma już półosi grubych bez uwalonych przegubów. Nie istnieją. A z kolei firma zewnętrzna, która się zajmuje przegubami i półosiami, nie chciała mi tego zrobić. Nie do końca wiem czemu, jakieś techniczne problemy. Także tak to auto jeździło przez jakieś półtora roku. To powinno się stać tu z półtora roku temu. No kto normalny jeździłby z takim stary skrzywionym zawieszeniem, no.
Nie wiem. W ogóle nie wiem, kurwa, czy moim stołem tu nie podjedziemy, bo na tym stole to idzie to wypoziomować przynajmniej.
Porysowane.
Powiem ci, że przy tym dzwonie to wygląda, jakby ta cała belka razem, kurwa, z dwoma mocowaniami się w bok przesunęła.
No oczywiście, że tak, przecież z prawej strony musiałem dorzucić więcej dystansu.
Tutaj widać ślad jeszcze po poprzedniej konserwacji, gdzie mniej więcej był ten element.
A no. Auto albo przestałoby jeździć, albo jeździłem dalej, więc wybrałem opcję jeździć dalej.
Pewnie, że tak.
Trzeba podłużnicę się wpierdalać.
No ale no to my to wyjdziemy wszystko. A tutaj nam się minął. Tak?
Nie.
Też trzeba.
Też trzeba tak do połowy podłużnicy wycinać.
Mhm. Dobrze.
Ożeż ty.
Ale dziurę masz, facet, w samochodzie.
Kurwa, miał być zdrowy.
Kto to załata?
Miał być zdrowy.
Widzę, że z cięcia po kawałku wyszło, że i tak tej podłogi już nie ma. Tak.
Teraz zbliża się dla mnie najważniejszy moment, bo czegoś wam jeszcze o tym wspaniałym klasyczku nie powiedziałem. To, że Kermit miał w przeszłości zmienianą przez kogoś dupę, to już pewnie wiecie z poprzedniego filmu. A jak nie, to zapraszam się z nim zapoznać, bo w czterdzieści trzy minuty podsumowuję dziesięć lat zabawy tym urwisem. Kontynuując, po tym jak zaparkowałem w latarni idealnie w miejsce spawu tej dupy, po prostowaniu, wprowadzeniu auta, wszystko było git, poza odległościami kół tylnych od nadkoli. Różniły się, mówiąc krótko. Nic z tym nie mogłem zrobić, więc jeździłem sobie dalej. Ale potem, gdy kończyłem czteroletnią przebudowę, opadły mi ręce. Bo gdy zrobiłem fitment, czyli spasowanie kół do nadkoli, to Kermit nabrał nowej przypadłości. Mianowicie coś było na tyle nie tak z karoserią, że kierownica cały czas chciała skręcać w lewo. I to tak mocno. Nie to, że puścisz i cię tam trochę znosi. Normalnie trzeba było trzymać kierownicę, bo natychmiast zjechałby w pobocze. I tak, wszystkie te klipy, wycieczki i pokazy były robione z takim zjebaniem. Rozwiązanie problemu znalazł Paweł Trela, a było nim podregulowanie o trzy centymetry wyżej gwintu lewego tyłu albo prawego przodu. Kumacie? Gdy wszystkie trzy koła miały spas, a jedno było trzy centymetry wyżej niż reszta, to było git.
Ja pierdolę.
Ja to wszystko powiedziałem Dąbskiemu przed robotą, a on wyjaśnił, że jeśli przekątne auta są spoko, a na szczęście są spoko, to po wycięciu całego tyłu i wstawieniu tego zawieszenia z tą całą konstrukcją musi jechać równo. Ja na to odpowiedziałem, naprawdę mocno trzymam kciuki, żeby tak było. O czym dosłownie za chwilę wspólnie się przekonamy.
<laughs> Siadł sobie.
Ale ci powiem, jest dobrze.
Ty no, niski jest, nie?
Znaczy, bo przód jest wyżej, nie? Jest przychylony.
A.
Nie, no jest tak jak było mniej więcej.
Jest tak jak było.
I zobaczmy teraz, co nam się wydarzyło z wahaczami. No powiem ci szczerze, że wahacze są prościutko przy tej glebie.
Tak?
No, obczaj sobie sam.
Czyli przy dosyć dużym skoku geometria się niewiele zmienia, to znaczy, że zajebiście zaprojektowane zawieszenie. Teraz trzeba zrobić dwie równiutkie rurki, które będą symulować amortyzator.
Pół centymetra jest różnica.
No to pół centa to nic.
No takie niecałe pół centymetra.
Czyli jest cień nadziei, że będzie git. Dobra, zobaczmy, jak będzie w praktyce.
Cień nadziei, mówię. Kurwa, belka wstawiona, rurna spawana, chłop mówi cień nadziei.
Ale, ale rozumiesz, rozumiesz?
No rozumiem, rozumiem.
No, po prostu to jest sytuacja typu wóz albo przewóz, nie?
Albo będzie dobrze, albo będzie chuj.
Tak. Nie ma pomiędzy.
A few moments later.
Chwila prawdy.
Trzeba trochę poprzepychać.
Co, nie ruszyło się.
No nie ruszyło się. Więc jak na razie jest, yy, jest super, ale jeszcze bez fanfarów.
Wcześniej już przy samym opuszczeniu na ziemię koła skręcały, a każdy przepchnięty centymetr w tył czy w przód natychmiast to pogłębiał.
No, do przodu i do tyłu. Wygląda na to, że jest dobrze. Gratuluję.
Kermit jest prosty.
<laughs> Chciałby, chciałby być. Ale ważne, że będzie prosto jechał, to jest najważniejsze, bo i tak może na drugim treningu po całym remoncie dostać gonga w słupek B i...
W pizdu.
O, czyli tu mamy taki kształt, nie?
No. O. <laughs> Dobra, po kolei co musisz teraz zrobić, żeby projekt szedł dalej?
Obspawamy po prostu to, co teraz mamy połapane i poustawiane. Powycinamy podłogi. No i będę musiał zrobić kielichy. Jak zawieszę kielichy na rurkach, wtedy przejdziemy już do robienia podłóg.
Kiedy następny raz się widzimy?
O kurwa.
<laughs> Od razu chciałby konkrety.
<laughs> Powiem ci tak, chcąc nie chcąc, musimy to zrobić przed Ultrace'em.
No. Którym?
Tym.